Siemka. Elo elo. Nie widziałeś mojej sraj taśmy? Wydaje mi się, że ostatnio ją widziałem pod twoim łóżkiem. Muszę to sprawdzić. Jak tam twój chomik Mieciu? Ostatnio wybiłem mu dwa zęby. Hehehe lol. Ty szalony zwierzęcy sadysto. Zamknij się, bo ostatnio sam rzucałeś swoim kotem o ścianę. Biedny kotek. Dobra, ostatnio byłem u twojej babci Kazi i wiesz, co mi powiedziała? H M M? Nie chcę wiedzieć, ty stary śmierdzący kapciu. O, jak ja lubię patrzeć, jak się denerwujesz. Zamknij się, bo zaraz zasadzę ci wielkiego silnego kopa w dupę. Kici kici miał. Głupi kot z ciebie. Jeszcze raz mnie wyzwiesz, a pożałujesz, ty głupi stary grzybie. Ha ha ha.